Co zatem wchodzi w skład akcesorium? Korektor zgryzu, o przepraszam, retraktory policzkowe, które mają podwójne zastosowanie, ponieważ mają część dla osoby dorosłej i dla dziecka. Masażer z czterema końcówkami, szpatułki, od razu traktowane jako jedna całość, dlatego wyciągam wszystkie cztery i należą do nich szpatułka metalowa, szpatułka plastikowa grawerowana z takim wyprofilowaniem odpowiednim, szpatułka zwykła plastikowa i szpatułka, która może posłużyć też jako łyżeczka. Latarka diagnostyczna z dość mocnym oświetleniem, szpatułka z kuleczką. Jeżeli ktoś oglądał moje filmiki, to wie, do czego służy. Zgłębnik rowkowy do badania wędzidełka podjęzykowego. Zakraplacz, w tym przypadku jednorazowy, ale służy on nam jako przykład, ponieważ zaraz powiem co dalej. Dalej mamy takie urządzenie do treningu wraz z takim kompletem. Do czego służy, wszystkiego się Państwo dowiecie. Urządzenie do terapii warg, szpatułka z wypustkami oraz z takim paskowanym materiałem, narzędzie do ćwiczeń języka oraz narzędzie do ćwiczeń oddechowych. Co jest najistotniejsze w tym zestawie? Najistotniejsze jest moim zdaniem, być może nieskromnym, najistotniejsze jest to, że wszelkie pomoce, które dotychczas otrzymywałam, były bardzo słabo opisane. Właściwie metodą prób i błędów dochodziłam do tego, jak należy je wykorzystać. Dlatego do każdego elementu przygotowałam poradnik, który instruuje nas, jak należy takie ćwiczenia wykonywać.
Wszystkich opisanych ćwiczeń jest około 60. Oczywiście nie wszystkie są moje autorskie, bo kilka, może 10 z nich zawiera to, co oferuje producent. Pozostałe to raczej są ćwiczenia, które zostały stworzone właśnie w oparciu o dostępną literaturę oraz dostosowanie poszczególnych elementów do ćwiczeń, które będą służyły lepszej właśnie terapii miofunkcjonalnej. Aby Państwa zachęcić, to pokażę teraz jedno ćwiczenie, które możemy wykonać z takim urządzeniem. A dodam, że do tego akurat urządzenia jest chyba 10-12 ćwiczeń, które opisuję w poradniku. Co nam będzie potrzebne? Rozkręcamy to urządzonko. Potrzebna nam jest dość szeroka rureczka, którą wsuwamy do urządzenia. Z tej strony tworzy nam się koszyczek, na który umieszczamy piłeczkę i pod wpływem dmuchania będziemy mieć tak zwaną magiczną piłeczkę. Na pewno znacie to ćwiczenie w innej wersji. Mogę też chciałabym pokazać ćwiczenie, które świetnie wpisuje się w terapię miofunkcjonalną. Tutaj mamy taki jakby pojemniczek, do którego wsuwamy, wkładamy na przykład rozmiękczonego bananka, starte jabłuszko, jakąś konfiturkę, w zależności od tego, jakie upodobania i preferencje ma dziecko. Oczywiście po zasięgnięciu wcześniej opinii rodziców, czy nie jest na coś uczulone. Jeżeli tu już mamy włożony ten przysmak, możemy umieścić tą szpatułeczkę na języku. Ona ma taki anatomiczny kształt, więc łatwo jest nam to zrobić i poprosić dziecko o dociśnięcie językiem. Automatycznie wypływa nam pokarm, który znajduje się na podniebieniu i próbujemy po wyciągnięciu urządzenia przesunąć pokarm do jamy ustnej, do gardła, więc myślę, że to ćwiczenie pomoże nam w uzyskaniu zarówno pozycji wertykalno-horyzontalnej, jak również przy nauce prawidłowego połykania.
Powiedz mi, Klaudia, czy dobrze jest z tym urządzeniem na języczek? Pokaż, jak ty go zakładasz. Zobaczymy. Sama? I nic nie boli? A jak ruszasz? Pokaż. Pięknie. Super. A do przodu też troszkę dasz radę. Do góry. Ale pięknie, super. Dobrze, zwolnij go teraz, zwolnij. I powiedz ładnie. Loki. Język do góry, Klaudusia. O, o. Jeszcze raz do góry. Pięknie. Ostatni raz. Tak. Klaudia.